Cześć widzowie, pod ostatnim odcinkiem z Turcji zostawiliście sześćset miliardów łapek i chcieliście kolejny odcinek z tego moda, więc tak jak obiecałem, moi drodzy, będziemy wchodzić teraz na Rumunię i odtworzymy wielkie imperium rumuńskie, moi drodzy. Wow! Moi drodzy, drzewko Rumunii jest piękne. Proclaim the first Romanian Empire. Czyli utworzymy pierwsze rumuńskie, potężne, wielkie, nieśmiertelne imperium, a dalej mamy kampanię Marsz na Rzym, Marsz na Berlin, zainwajduj Francję, Marsz na Paryż. Uch, ale moc. A na eneba kropka com trzy procent taniej z kodem K R L. No i moi drodzy, jeżeli kochacie Hearts of Iron i chcecie więcej Hoja i szybciej na kanale, cztery kałapek i bijam się jak w dzik żołędzie i nagrywam kolejny odcinek, robię. Wow! Jedziemy z tym. Słyszałeś już ten nowy dźwięk zostawienia łapki w górę? Eee! O, dzięki, ktoś zostawił właśnie w tym momencie. <laughs> Ja żartuję. Uwielbiam demagogów na tej modyfikacji. Naprawdę ich kocham. Kolejny demagog, którego użyję, to jest Recruitable Population Factor pięć procent, żeby nigdy nie mieć problemu z manpowerem na Rumunii, nie? Widzowie, widzicie, sobie siedzę, gram sobie Rumunią, robimy wielkie imperium, a na czacie taki młyn, skakające piłki, cat jamy, wszystko leci, nie? Cat jamy z ogniem. Oni nawet, oni tutaj przyszli robić młyn cały czas, dwadzieścia cztery na siedem, panowie, nie? Zobaczcie, co się dzieje na tym czacie. Dobra, nareszcie mamy, moi drodzy, wojsko w polu i możemy zrobić faza pierwsza, czyli zajęcie Bułgarii. Wchodzimy w nią jak żołędzie w dzika, nie? Ale Bułgaria to będzie naprawdę śnieg na wietrze. Bułka z masłem. Moi kochani, faza druga, czyli faza na Grecję. Force atakiem. Boże kochany, co mu się stało tutaj? Zobaczcie. Naprawdę, sieczka totalna. O, jeszcze ich okrążyłem połowę armii. No to super. Grecja została zanihilowana dosłownie. Jezus, to było szybsze niż kampania wrześniowa. Do widzenia. Dobra, faza pierwsza skończona, Węgry, moi drodzy. I faza trzecia, czyli Australia, ta, Australia, Australia, Jugosławia, więc Węgry będą teraz robione. Rumuńska elitarna piechota się nie zatrzyma, nie? Specjalnie nazwaliśmy dywizję Roma la Imperia Romania, czyli Wielkie Imperium Rumuńskie. Wypowiadamy wojnę. Mam nadzieję, że Czechy przyjmą wezwanie. Czechy nie przyjmują wezwania do wojny, co ciekawe. Mają gwarantowane independence, ale nie przyjmują, nie? Co ciekawe. Ale z racji tego, że Jugosławia nie ma aż tyle wojska, to zamierzam w nią wjechać. W sensie tak, to trzeba po prostu jak dzik spuszować, nie? Jak zwierzę mu musimy puszować, bo Jugosławia nie obstawi frontu przeciwko nam, no nie ma opcji, nie? No i moi drodzy, po Jugosławii, nie? Ty, Boże kochany, czy oni naprawdę Belgrad zostawili otwarty? Udało nam się zjednoczyć całe Bałkany w sumie. Ty, to teraz chyba czas na Turcję. Wiecie, jakie jest szczęście? Że Turcja dalej ma ten teren niezmilitaryzowany. Będę mógł wejść po prostu jak do siebie. Dobra, teraz muszę szybko wyczaić cel wojenny, moi drodzy, na Turcję. O, jest! Dobra, udało mi się bez ingerencji aliantów to zrobić. Jeszcze desanty poszły. Świetnie, żeby odciąć tę dywizję. Wszystko mi wyszło tak, jak sobie dosłownie to wymarzyłem, nie? Z tą Turcją. Ja nawet nie wiem, czy to nie jest najszczęśliwszy dzień w moim życiu. Dobra, moi drodzy, robimy Proclaim the First Romanian Empire, czyli pierwsze rumuńskie potężne imperium robię. Jest! The First Romanian Empire mamy i nasza główna stolica, dodatkowe fabryczki. Claim a New Empire. Empire of Romania. Mamy to, moi drodzy. Boże, widzowie, to jest kolejna gra, w której Niemcy nie zrobili Anschlussu, nie? Naprawdę, to jest... Przykro mi się na to patrzy, naprawdę. Och, aż mi głowa zaczyna boleć. Moi drodzy, przekazałem Niemcom te tereny, nie? Bo inaczej, no, wiecie, co się, co by się stało z Niemcami. Stanęliby w Belgii, nie? No i Niemcy zaatakowały Polskę. Mam nadzieję, że tym razem sobie poradzą, jak Niemcom pomogłem trochę i za nich zrobiłem Anschluss, nie? To mam nadzieję... Boże, kochany, nie.
Kałach, sorry za moją mamę, ale mi się słuchawki odpięły i usłyszała, jak przeklinasz. Ona jest bardzo religijna, więc się oburzyła. Z góry dzięki za zrozumienie. Boże, Twitch chat, możecie przestać mnie już trollować? Wiecie, widzowie z YouTube'ka, posłuchajcie, oni przed chwilą pisali: cześć, tutaj mała Rafała, nie podoba mi się, jak zachowujesz się na streamach, muszę cię zgłosić. Widzowie, pomóżcie mi, bo ci ludzie mnie psychicznie wykończą, naprawdę. I teraz się ze mnie śmieją, haha, ale zabawnie, nie? Wiesz, o co chodzi? X D D, naprawdę, Łukasz strollowany, uhuhu, nie da się z tymi ludźmi już wytrzymać. Kurde, nie wiem, czy oddać Besarabię, czy nie. Boże, ja mam gwarancję Francji, nie oddaję im. Boże, ja mam tylko trzysta myśliwców, nie? Jak ja mam zatrzymać flotę powietrzną Związku Radzieckiego? <laughs> trzysta mili- milicjantami. Ty, U K też mnie wspiera w tej potyczce. Wszyscy mnie wsparli w sumie w tej potyczce. Dobra, może uda mi się ustać, nie? Bo mamy tutaj, widzicie, yy, moi drodzy, entrenchment bardzo wysoki i jakieś bonusy. Francuzi chcą przez moje jednostki przeprowadzić jednostkę. Ale ja mananci, w sensie, ty, ja mam tu sam dominację czterystoma maszynami. Ty, Sowieci się tu totalnie wypalają na tej granicy. Alianci idą na front i idą do Polski. I idą pomóc Polsce. Boże, Rumun, Polak, dwa bratanki, moi drodzy. Problem jest w tym, że Sowieci atakują jak taka szarańcza i ja nie mam kiedy organizacji zebrać, nie? Spróbuję troszeczkę rozkojarzyć Sowietów. Wiecie, o co chodzi. Spróbujemy... O! Moi drodzy, Romania El Marina, specjalne jednostki nasze. Sowieci wypowiedzieli wojnę Polsce. No i teraz wszystko mi się psuje, nie? Ty, Sowieci wychodzą. Sowieci idą na front z Polską. Polska prowadzi ofensywę na Sowietów. Polska prawie zdobyła Mińsk. To chyba czas ruszyć. O Jezus! Trzeba pomóc Polakom trochę, moi drodzy, i sobie, nie? Próbujemy się tutaj rozlać, oczywiście. Ty, z czystej ciekawości. Ty, Sowieci mnie dalej przez rzeki atakują, oni nie mają kompletnie equipmentu. Specjalnie uruchomiłem Force Attack. O Boże, kochany. Ale jazda. <laughs> Ej, ja zmiażdżyłem Sowietów totalnie. <laughs> Boże, kochany. Sowieci zostali po prostu annihilated totalnie, nie? Ty, na Kaukazie też wam brakuje jednostek. Oj, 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 ale jestem z tego powodu nieszczęśliwy. <laughs> Totalne zniszczenie, nie? Zobacz na to. Jeszcze alianci idą ze mną. Boże, kochany, jak ja zniszczyłem Związek Radziecki. Ale tu jest Offensives, nie? Offensives machen zusammen nach Hausen. Ty, Kaukaz nasz. No i to mi się podoba, chłopiec. Tutaj też jakaś dzika ofensywa jest prowadzona. Dobra, zatrzymujemy ofensywę na razie. Zatrzymujemy ofensywę, bo trzeba poplanować. Zatrzymujemy ofensywę, bo trzeba poplanować, bo nam się broń kończy i artyleria. Trzeba to ponaprawiać, nie? Ale no powiem tak, nie sądzę, że tak powiem, aby Sowieci mieli możliwość mnie yy, spuszowania czy coś. Próbujemy zająć tereny poza rzekami, żeby później lepsza ofensywa była, nie? Teraz moje lotnictwo nad Ukrainę. O Boże, zrobiłem ten cel na miliony tego. Dobra, robimy dalej. Albo idziemy w boosty do doktryn. Nie no, Sowieci tutaj na Ukrainie to już mają totalną dominację w powietrzu. Ja już nie mam maszyn nawet, panowie. dwieście myśliwców nam tego nie ugra na Ukrainie, niestety. Niestety, widzowie. Ale sprawa wygląda tak, że no po prostu staramy się utrzymać. Tyle. Ty, Kaukaz jest w sumie bezpieczny i to na maksa. No musimy cały zerg sowiecki zatrzymać. Oj, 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 coś czuję, że się chyba będziemy stąd wycofywać. Tutaj z samolotami to już niekorzystnie dla nas wygląda sowieckimi. Przydałoby się tą prowincję zdobyć. Ale Sowieci nie mają equipmentu kompletnie. Nie no, Sowieci atakują jak jacyś furiaci dosłownie, nie? Przecież ja nie wierzę. Patrzcie, ile Sowieci stracili. Dwa miliony ludzi, a ja straciłem dwieście tysięcy tylko i wyłącznie dlatego, bo zaatakowałem, nie? Jezus, ja potrzebuję jeszcze fabryk w broni i w to. Buduj, Andrzej, buduj, Andrzej, naszą przyszłość. Zatrzymamy Sowietów, nie pozwolimy się tak popychać. Ja, Sowieci tutaj wyglądają bardzo niebezpiecznie, ale z tego co widzę, to powinien się front raczej ustabilizować, nie? I tak kończą, moi drodzy, Sowieci desantowani na Rumunię. Do swidania, towarzyszy. Do widzenia, żegnam was bardzo serdecznie. To jest ten moment, moi drodzy. Moje armie zostały wsparte, Sowieci zostali wypaleni z equipmentu. To jest ten moment, w którym my, moi drodzy, do ofensywy. Wiem, że tu może być problem z lotnictwem, ale to jest właśnie ta chwila, w której musimy ruszyć i nie możemy pozwolić się już Sowietom przeorganizować. Fakt, że będziemy mieli problemy z equipmentem, ale idzie bardzo dobrze. Jedyny problem, jaki widzę, to to, że mi się linie frontu będą na Niemczech robiły. Sowieckie straty w tej wojnie wynoszą prawie sześć milionów ludzi, nie? I Sowieci mają od stu do stu pięćdziesięciu dywizji. W ogóle nie wiem, czy to jest jakiś trend. Weźcie mi napiszcie w komentarzach, czy wy też tak macie, jak gracie w Hoja, że jak puszujecie Sowietów, to chłopom się pojawiają tysiące dywizji kawalerii. O co tu chodzi, chłopie? Czemu Sowieci srają kawalerią? Stany Zjednoczone wylądowały w Łotwie. Ja naprawdę nie wiem, jakim sposobem. I Polska się odbija ze zgliszczy, nie? Nie wiem, co się dzieje w tym modzie, moi drodzy, naprawdę. Nie mam pojęcia. Ale połowa Polski stała się rosyjska i teraz alianci wchodzą. Alianci przyjechali z Ameryką Polskę ratować. No i tak to wygląda po prostu. osiem milionów strat, z czego sześć zadałem ja samą Rumunią, nie? Moi drodzy, konferencyjka pokojowa, taka jakby wam to powiedzieć, zrobiliśmy. Wzięliśmy kawałek dla siebie. Tutaj Ukraina, Białoruś, wszystko jest naszą marionetką, więc git. No i szykujemy się powoli. Eee, szykujemy się przecież na tych, jak oni się nazywają? Na Włochów, nie? Powoli. Boże, ja dopiero pod koniec gry się zorientowałem, że mogę iść w to drzewko, zlikwidować depresję i dostać miliony ropy i wszystkiego, nie? No to trochę stinky cheese było, co ja zrobiłem teraz. Dobrze, moi kochani, marsz na Rzym zrobiony, Invade the Italians też. To już jest chyba, mi się wydaje, że tylko, jakby to powiedzieć, formalność. Yeah. Chciałbym powiedzieć inaczej, ale siejemy totalne zniszczenie, nie? Ojoj, dobra, powiem tak, chwilę spuściłem obraz z Włoch, swój wzrok, no i już Adunara, mówią rumuńskie jednostki. Powiemy tym panom, żeby sobie po prostu poszli. W tych albańskich górach to też ciężko się przebić. Ojoj, dobra, rozumiem. Rozumiem, gdzie są wojska Rzymu. Coś mi się wydaje, że to będzie mega szybka kampania z tymi Włochami, nie? Panowie się chyba pożegnają, tak mi się... Oj, już? W sumie, żeby była konferencja, to muszą tylko Włochy skapitulować. Polatajmy nad Włochami trochę. Droga do Palermo otwarta, reszta włoskiej armii została, no, udowodnione im, gdzie muszą być i stać w szeregu. Rumunia potężna, destroyed Italiano. No i moi drodzy, witamy, nie? No i mamy to, moi drodzy. Powiem tak szczerze, że aż mi naprawdę szkoda Niemców, nie? Bo z tego co widzę, zobaczcie. No, marsz na Berlin. Aż mi naprawdę szkoda Niemców, nie? Dlaczego moje marionetki nie przyjmują wezwania do wojny? Jak, jak, jak ja od nich tego oczekuję? Moi drodzy, no i powiem tak, przepraszam, że się zaśmiałem, ale zabawna piosenka leci. Powiem tak, robimy taki total wjazd w Niemcy, że to jest koniec gry, naprawdę, tutaj nie ma o czym gadać. Serio, w sensie, oni zostali rozjechani już totalnie. Tutaj, zobaczcie, co się dzieje z wojskami niemieckimi, one po prostu topnieją w oczach. Totalny rozjazd, jeszcze wyzwalamy teren dla Polaków. Niemcy nie mają nic do powiedzenia, nie? Mają po dwie dywizje na kratkę, ja mam po cztery. Jestem chyba mocniejszy, mi się wydaje jednak. <laughs> Powiem wam szczerze, że jak tak patrzę na to naprawdę z boku, gdyby nie ja, to by chyba alianci się męczyli z Niemcami jeszcze z piętnaście lat, bo mamy czterdziesty trzeci rok i dopiero moje wojska utorowały drogę na Berlin, nie? Moje rumuńskie wojska i wyzwoliły połowę Polski, no. Jeśli nie ma co się lubi, to się lubi, co się ma, tak? No i moi drodzy, W imię narodu rumuńskiego podpisaliśmy pokój na świecie. Niemcy zostały wyzwolone, zostały im zabrane tereny. Francja wzięła strefy okupacyjne, Polska wzięła strefy okupacyjne, wielkie. No i my mamy Czechy i Austrię na marionetce, moi kochani. Naprawiłem ten słynny, moi drodzy, memel, żebyście się nie sapali w komentarzach. Wszystko jest dobrze i tak powinno być. Ale to, moi drodzy, by było na tyle tej Rumunii. Bardzo fajnie mi się grało, tak szczerze, przyjemnie. Fajna Rumunia, taka w sumie Turcja V dwa. Udało nam się zdominować Europę. Na razie robimy przerwę od tego moda, mi się wydaje, aż jakiś update'ik nie wyjdzie i szukamy nowych. Jak macie jakieś propozycje, piszcie w komentarzach. Cztery kałapek i jeden twojego ojca mu się oświadczy. Dziękuję wam wszystkim za uwagę i do następnego epizodu.